Witajcie kochani, przed nami zadania z ciągu arytmetycznego. Zapraszam do oglądania. Pierwsze zadanie polega na wyznaczeniu wzoru ogólnego. No i tu wzór ogólny wyjęłam Wam z tablic. Oczywiście w tablicach jest to napisane wzór na enty wyraz ciągu, ale to jest dokładnie to samo. No, co mamy w treści zadania? Mamy wyraz dziewiąty i wyraz 17 dany. No, ale nie mamy wyrazu pierwszego. Żeby wyznaczyć wzór ogólny, zobaczcie, potrzebujemy wyraz pierwszy i różnicę. Dlatego też posłużymy się oznaczeniami, jak wyznaczyć wyraz dziewiąty. No to jeżeli chociaż trochę coś wiecie o ciągach, to wiecie, żeby powstawały kolejne wyrazy, trzeba w ciągu arytmetycznym dodawać lub odejmować pewną liczbę i my tą liczbę nazywamy właśnie różnicą. No i tutaj mamy tą r-kę jako różnicę. Czyli jednym słowem, żeby na przykład powstał wyraz drugi, to do pierwszego wyrazu musicie dołożyć jedną r-kę. Ale żeby powstał wyraz trzeci, to do wyrazu pierwszego musicie dołożyć dwie r-ki. Więc analogicznie, żeby powstał wyraz, słuchajcie, u nas dziewiąty, to do A1 musicie dołożyć 8 r-ek. Zwróćcie uwagę, że jeżeli wyraz jest dziewiąty, to dokładamy o jedną mniej r-kę. No i jeszcze potrzebujemy wyraz 17. No to znaczy, że do A1 dołożymy 16 r-ek. No i w ten sposób możemy sobie, słuchajcie, zrobić układ równań. To znaczy, wiemy, że wyraz dziewiąty z treści zadania wynosi 17, a wyraz 17 wynosi 9. I w tym celu możemy tu zrobić, słuchajcie, klamerkę i już mamy układ równań. I teraz tylko musimy odpowiednią metodę wybrać, w jaki sposób rozwiązać ten układ równań. No i tutaj proponuję oczywiście metodę przeciwnych współczynników. No myślę, że pamiętacie, na czym to polega. Tu trzeba stworzyć przeciwieństwo przy którejś z literce, czy albo przy A1, albo przy RC. No i ja stworzę przeciwieństwo przy A1. I tutaj pomnożymy pierwsze równanie razy minus 1. W ten sposób uzyskamy minus A1 minus 8r równa się minus 17. Drugie równanie oczywiście przepisujemy niezmienione. I później, kiedy mamy już przeciwieństwo przy jednych zmiennych, czyli przy zmiennej A1, możemy to dodać stronami, czyli z góry na dół. No oczywiście A1 się nam wyzeruje, a tu mamy minus 8 plus 16, no to mamy 8 r. No i tutaj mamy minus 17 plus 9, tu widać, że to jest minus 8. No i zobaczcie, jaki prosty rachunek, dzielimy to na 8, czyli R jest równa minus 1. No oczywiście nie zawsze wyjdą takie ładne R-ki, no ale tutaj chodzi o sens zadania. Więc teraz wracamy sobie nad kreskę i szukamy fajnego naszego równania, żeby obliczyć A1. No i ja takie równanie tutaj bym proponowała, o na przykład tu, to, albo to piętro wyżej, no w sumie to nie ma znaczenia, które chcecie.
I podkładamy pod R minus 1, czyli piszemy A1 dodać 16 razy minus 1 równa się oczywiście 9. No i tutaj mamy A1 odjąć 16 to oczywiście 9. 16 wędruje na drugą stronę, zmiana strony to zmiana znaku. No i oczywiście A1 wychodzi nam, proszę bardzo, 25. No dobrze, czyli w momencie, kiedy już doszliśmy do tego, ile to jest R i ile to jest A1, czyli wyraz pierwszy, możemy z tym wszystkim, słuchajcie, wrócić do naszego tutaj wzoru, który wyjęliśmy z tablic i napisać, jak ten wzór ogólny teraz wygląda. Czyli AN równa się, za A1 wstawiamy oczywiście wyliczone 25, dodać, za n nikogo nie możecie podstawić, bo to jest właśnie ten sens, że to jest enty wyraz, czyli wyraz ogólny. I mnożymy razy wyliczona R, czyli minus 1. Teraz należy tylko to uporządkować, czyli musicie wymnożyć nawias razy ta R, czyli u nas minus 1, no i ładnie później zredukować wyrazy podobne, o ile istnieją. No to mamy minus n i plus 1. No i oczywiście wzorem ogólnym będzie, tutaj możemy sobie dodać 25 i 1, czyli 26 minus n. I to jest nasza odpowiedź. To jest wzór ogólny właśnie naszego szukanego ciągu. No dobrze, przejdźmy do kolejnego zadania. W kolejnym zadaniu mamy takie trochę jakby zadanie tekstowe. Długości boków trójkąta prostokątnego tworzą ciąg arytmetyczny. I mamy obliczyć długości przyprostokątnych, jeżeli wiemy, że przeciwprostokątna ma długość 10. No słuchajcie, zadanie to nie jest wcale takie trudne, tylko muszę Wam tutaj przeprowadzić pewną wizualizację, dlatego narysuję sobie trójkąt prostokątny i oznaczę moje boki. No dobrze, wiemy, że przeciwprostokątna ma 10, natomiast pozostałe boki tworzą ciąg arytmetyczny. Czyli załóżmy, że dziesiątka będzie naszym jakby wyrazem pierwszym i teraz my będziemy jakby zmniejszać ten ciąg, czyli kolejny nasz bok to będzie na przykład tutaj 10 minus r, bo r to już wiemy różnica w ciągu, natomiast kolejny bok to już będzie, że odejmiemy dwie r-ki. I w ten sposób powstały nam boki oznaczone za pomocą literki R. Oczywiście teraz by trzeba było dać jakiś warunek na R, bo no słuchajcie, tutaj R nie może wyjść dowolna. Wiemy, że R no na pewno nie może być większa niż 5. Dlaczego? No słuchajcie, jakby była większa niż 5, to jakbyśmy wstawili sobie tutaj do tego boku, to wyszedłby bok ujemny. Czyli na pewno R No, czy może być, słuchajcie, ujemna? No, czy mogę mieć coś większego niż, słuchajcie, ta przeciwprostokątna? Też nie. Czyli tutaj R należy od zera, no bo też ten trójkąt nie może przecież być równoboczny, dlatego też RK musi być jakąś liczbą dodatnią, ale nie może być większa niż 5. Ten warunek jest zabezpieczający, że jeżeli wyjdą nam jakieś dwie R-ki, no to jedną trzeba oczywiście wyrzucić tą, która nie spełnia warunków naszego zadania, chyba że obydwie spełnią. Ale zobaczmy. Wiemy, że jak mamy do czynienia z trójkątem prostokątnym, no to tutaj musi być twierdzenie Pitagorasa. No to zróbmy je. Jedna przyprostokątna do kwadratu to jest 10 minus r do kwadratu, dodać druga przyprostokątna do kwadratu, no i oczywiście całość równa się 10 do kwadratu. No, zastosujmy wzór skróconego mnożenia i zredukujmy to wszystko, zobaczymy, co nam powstanie. Powstało nam równanie kwadratowe, no i oczywiście tutaj wypiszemy sobie współczynniki, czyli a to jest 1, b to jest minus 12, a c to jest 20, no i oczywiście standardowo liczymy deltę, czyli b kwadrat minus 12 do kwadratu, odjąć 4 razy 1 razy 20, no to my tu mamy 144 odjąć, słuchajcie, 80, więc wynikiem jest 64. Pierwiastek z delty to oczywiście jest 8. No i tutaj musimy wyliczyć sobie R1, czyli minus b, a b jest na minusie, więc dajemy 12, odjąć 8 przez 2 razy 1, czyli tutaj widać, że mamy 4 przez 2, czyli mamy 2. No i oczywiście nasze R2 to jest z plusem robimy, czyli plus 8 i 2 razy po 1. No to my mamy tutaj, że mamy 20 na 2, czyli 10. No i zobaczcie, tylko nasza dwójka należy do przedziału 0,5, czyli do naszego warunku, który sobie wyznaczyliśmy. Natomiast dziesiątka już do tego 0,5 nie należy. No i oczywiście R też nie może być dziesiątką, bo zobaczcie, no przeciwprostokątna jest dziesiątką. Gdybyśmy odjęli R, no okazałoby się, że mamy tutaj do czynienia z bokiem, który jest długości 0, co jest oczywiście niemożliwe. No dobrze, czyli my już wiemy, że R jest równe 2, więc sobie z tą dwójeczką idziemy sobie do naszego tutaj trójkąta i obliczamy, jakie to są boki. No to już jest proste, 10 odjąć 2, czyli tutaj 8. No i tutaj oczywiście 10 odjąć 2 razy 2, no to 4, znaczy odejmujemy 4 i 6 wychodzi jako trzeci. No i my ten trójkąt, my to znamy go jako trójkę pitagorejską 6, 8, 10. No i oczywiście cały trójkąt już jest tutaj wyliczony, jeżeli chodzi o jego boki. No i koniec zadania. Jedźmy do kolejnego.
W kolejnym zadaniu, ile początkowych wyrazów ciągu należy sumować, czyli dodać oczywiście do siebie, aby otrzymać sumę 546. Zwróćcie uwagę, że ten ciąg jest rosnący, czyli mamy minus 24, minus 22, minus 20. No trochę tych wyrazów trzeba dodać, bo ta suma, jak widać, jest dodatnia, a nasze wyrazy początkowe są ujemne. Zastanówmy się, jaka w takim razie jest różnica naszego ciągu, czyli co ile tu się zmieniamy. No, każdy widzi, że o 2, czyli dodajemy 2 za każdym razem i ten ciąg oczywiście nam rośnie. No to wypiszmy, słuchajcie, A1 jest to minus 24, natomiast RK to jest 2. No i widzicie, że tutaj w tablicach mamy dwa wzory i zawsze uczeń się pyta, który wzór wybrać do zadania. No, logiczne, że ten pierwszy trochę tu nam się nie nadaje. Dlaczego? Dlatego, że tutaj, gdzie widzicie A1 plus AN, AN oznacza wyraz ostatni. No a my nie znamy wyrazu ostatniego, no bo gdybyśmy wiedzieli, no to już zadanie stałoby się bardzo proste, bo my nie wiemy w ogóle, który to wyraz jest. No dlatego też proponuję użyć tego drugiego wzoru, ponieważ ten drugi wzór wymaga od nas znajomości tylko A1, no i oczywiście R-ki. No N-kę musimy obliczyć, to jasne, bo jak się ktoś pyta o wyraz, to znaczy, że pyta się o numer tego wyrazu, czyli o tą naszą N-kę. No to słuchajcie, no to stosujemy ten właśnie drugi wzór, więc kreska ułamkowa, no i spróbujmy go napisać. 2 razy wyraz pierwszy, czyli minus 24 w naszym przypadku, dodać n minus 1 i razy różnica, czyli 2. To wszystko oczywiście dzielimy na 2 i jeszcze razy nk, no bo jej nie znamy, no ale całość wiemy, że to jest 546, więc zapisujemy 546 jako sumę. No słuchajcie, co możemy tutaj zrobić? No po pierwsze to ja myślę, że możemy sobie zrobić razy 2. Ja wiem, że tutaj można skrócić, ale ja bym nie ryzykowała, bo niektórzy później źle skracają, więc no zróbmy razy 2 i tutaj uporządkujmy troszeczkę sobie ten licznik. Ale musimy zapisać to w nawiasie, ponieważ teraz jeszcze zostało nam tutaj razy n, więc ta dwójka na dole nam zniknie poprzez to, że zrobiliśmy razy 2 obustronnie, ale nk nam jeszcze zostaje, czyli minus 48, dodać 2n minus 2 i razy oczywiście n, co daje nam 1092. No dobrze, no to słuchajcie, wymnażamy razy n, ale jednocześnie tutaj porządkuję, czyli tu mam minus 50. Czyli mamy tak, 2n kwadrat, no bo to razy to i oczywiście razy tutaj jeszcze 50, minus 50, czyli mamy minus 50 n, no i równa się to 1092.
Na drugą stronę przenosimy 1092, czyli mamy 2n kwadrat minus 50n minus 1092 równa się 0. No oczywiście możemy to wszystko znowu podzielić na 2, widzicie, no kręcimy się w kółko. No tu nam pozostaje, słuchajcie, już teraz tylko wyliczyć deltę, więc my to zrobimy i obliczyć n1 i n2. I widzicie, że po wyliczeniu n1, n2 jedna z n jest ujemna, a co my wiemy o n? No myślę, że już niejednokrotnie mieliście powtarzane też na lekcji, że n jest liczbą naturalną dodatnią. Czyli siłą rzeczy no to minus 14 nam nie należy do n+, natomiast 39 nam należy. No i wracamy do naszego pytania, ile należy sumować wyrazów, aby otrzymać 546. No i tutaj odpowiedź mamy, że tych wyrazów musimy mieć sumowanych 39, oczywiście początkowych. No dobrze, zajrzyjmy do kolejnego zadania. W kolejnym zadaniu dla jakich wartości parametru m liczby ułożone właśnie w takiej kolejności, jak widzicie, są kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego. Słuchajcie, i tu znowu pojawia się wzór w tablicach, tylko on jest bardzo skomplikowanie napisany, a zadanie jest w sumie bardzo proste. Zajrzyjmy do wzoru. I w tablicach mamy napisane, że to jest dla sąsiednich wyrazów ciągu, czyli jak widzicie sąsiednie, czyli no mamy jakichś sąsiadów. No i teraz zastanówmy się, jak się ma ten wzór do naszego tutaj zadania. Otóż to całe nasze AN to nie jest nic innego jak środkowy wyraz, natomiast tutaj to AN-1 jest tym pierwszym jakby skrajnym wyrazem, a to AN plus 1 jest tym tutaj drugim skrajnym wyrazem. No i tutaj musicie wiedzieć, ja na to mówię, że to jest wzór na środkowy wyraz, no ale w tablicach jest to napisane, że dla sąsiednich wyrazów, więc musicie jakby kojarzyć te zadania ze wzorami. Oczywiście widzicie też, że te wzory są tak trochę może no niezbyt fajnie napisane, no ale one dokładnie to oznaczają, co Wam tutaj kolorkami przedstawiłam. No dobra, koniec gadania, zabieramy się do roboty. Więc teraz tak, niebieski, czyli minus dwójka równa się oczywiście kreska ułamkowa, dwójka na dole, bo tak mówi wzór, i w liczniku mamy tutaj m kwadrat minus 1 i dodajemy oczywiście 4m. No bo od razu pozbądźmy się tej dwójki, mnożąc obustronnie razy 2 i otrzymujemy minus 4, no tutaj mamy m kwadrat minus 1 plus 4m. No i oczywiście widzicie, no znowu kwadratówka się pojawiła, czwóreczkę sobie tutaj przyniesiemy, znaczy minus czwórkę, ale zmiana strony to oczywiście też zmiana znaku, czyli ładujemy ją na koniec plus 4. No i powinnam napisać tutaj 0, ale wiemy, że równość jest symetryczna, dlatego to 0 napiszemy sobie po prawej stronie. No dobrze, uporządkujmy to nasze Równanie kwadratowe plus 4m i tutaj dodać oczywiście 3 równa się 0. Wypiszmy współczynniki a to jest 1, b równa się 4, no i c to jest 3. No i znowu musimy liczyć deltę. Bardzo często pojawia się delta w zadaniach dotyczących ciągów. B kwadrat, czyli 16, odjąć 4 razy 1 razy 3. No to tu widzimy, że mamy 16 minus 12, czyli znowu fajna delta. Pierwiastek z tej naszej delty to pierwiastek z czwórki, czyli oczywiście 2. No dobra, no to przejdźmy do wyliczenia M1 i M2. No to M1 to minus b, czyli minus 4 odjąć 2 przez 2 razy 1, minus 6 przez 2 minus 3. No i znowu M2 też szybciutko, tak, cyk, cyk. To już myślę, że ogarniacie tą deltę, więc ja już tutaj myślę, że nie muszę tłumaczyć skąd, co i jak. No dobrze, słuchajcie, po wyliczeniu mamy jakby dwie odpowiedzi dla naszego parametru, więc teraz sprawdzimy, czy obydwie dają nam ciąg arytmetyczny. No to sprawdzamy. M jest równe minus 3. No i teraz obliczamy pierwszy wyraz, czyli to jest minus trójka do kwadratu, to jest 9, odjąć 1, no to mamy 8. No i później mamy po prostu minus dwójkę, następnie mamy 4m, czyli 4 razy minus 3, no to to jest minus 12. I to samo sprawdzamy dla m równego minus 1, czyli m kwadrat minus 1 równa się, no i oczywiście 0, bo minus 1 do kwadratu odjąć 1 to jest 0, no i oczywiście minus dwójka po prostu i tutaj mamy 4m, czyli 4m to jest minus 4 wynik. I teraz sprawdźmy, czy rzeczywiście te wyrazy w kolejności tworzą ciąg arytmetyczny. No i okazuje się, że w pierwszym wszystko się zgadza, bo mamy minus 10, zmieniamy się o minus 10, a w tym drugim, zobaczcie, też się zgadza, bo się zmieniamy o minus 2. No to zarówno jeden, jak i drugi jest poprawny, tworzą ciąg, czyli mamy dwie odpowiedzi, mk jest równe minus 3 i mk jest równe minus 1. No dobrze, kochani, pokonaliśmy to zadanie i to jest już ostatnie zadanie z serii ciąg arytmetyczny. Oczywiście nie koniec zadań, zapraszam do kolejnej części, a tymczasem bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i oczywiście życzę samych piątek i szóstek i do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!